Bartłomieja Kluski, Legendy gier wideo. I jest tutaj na jednej ze stron opisany profil niejakiego pana Hideo Kojimy, którego możemy tutaj znaleźć na stronie 173. A dlaczego do niego nawiązuję? No bo oprócz różnych retro gier, retro tutaj komputerów i tak dalej, gram też od czasu do czasu w bardziej współczesne produkcje. No nie, nie chodzi mi tutaj o Metal Gear Solid, ale chodzi mi właśnie o Death Stranding. Jeśli chodzi o Death Stranding, to byłem fanem właśnie tej poprzedniej części. Przeszedłem ją w całości. Tutaj mam polską wersję, a dzisiaj, dokładnie 26 czerwca, ukazała się wersja druga, Death Stranding 2. Osobom, które nie znają tej historii, bardzo ją polecam, ponieważ w samej grze mamy bardzo taki fajny, futurystyczny świat z drukarkami 3D, taki trochę postapokaliptyczny, w którym wcielamy się w rolę kuriera, który nie może zginąć, a świat jakby żywych i martwych miesza się ze sobą i z tego jest całe to tak zwane wdarcie śmierci. Nie będę zdradzał zbyt wielu szczegółów, bo historia jest bardzo porywająca i pełna zwrotów akcji, więc polecam się z nią zapoznać, a ja tymczasem będę pewnie siadał właśnie do Death Stranding 2. To by było na tyle. Trzymajcie się. Hej!